Z nami Jakub Łucak, który będzie miał okazję do debiutu na imprezie rangi mistrzowskiej. Kuba, no na pewno wydarzenia ostatnich tygodni bardzo szybko dla Ciebie się potoczyły. Jak została przyjęta Twoja nominacja do składu reprezentacji Polski na Mistrzostwa Europy w Danii? Pytam o Twoich najbliższych.
Najbliżsi są bardzo, bardzo, bardzo szczęśliwi, szczególnie ojciec, mama, wiadomo, no i dziewczyna. Dostałem bardzo dużo pozytywnych wiadomości, wsparcia dużo otrzymałem od mnóstwa osób, SMS-ów, wiadomości na Facebooku, telefonów. Aż nie mogłem sobie tego, w sobotę nie mogłem sobie z tym za bardzo poradzić, dopiero tak naprawdę, w piątek, przepraszam, dopiero tak naprawdę w sobotę zacząłem odzwaniać, odpisywać, ale to bardzo miłe i bardzo się z tego cieszę.
Jak czujesz się w drużynie? No tutaj wszyscy mówią o tym, że w polskiej ekipie następuje zmiana pokoleniowa. Teraz mamy taką mieszankę zawodników bardzo doświadczonych oraz takich jak ty, przed którymi dopiero te najlepsze występy w kadrze. Jak zostałeś przyjęty przez kolegów?
Przez kolegów zostałem bardzo dobrze przyjęty. Od początków zgrupowania w Pruszkowie panuje u nas w drużynie bardzo dobra atmosfera i nie czuję się źle. Wręcz powiedziałbym, że jest bardzo dobrze i cieszę się z tego, że chłopaki tak mnie ciepło przyjęli.
Jutro mecz z Serbami, z którymi zawsze toczymy wyrównane boje. No, na pewno oglądałeś czy to mecze w ramach Mistrzostw Europy przed 2 laty w Serbii, czy nasz mecz z nimi w Alicante w kwalifikacjach olimpijskich, czy też mecz w Hiszpanii przed rokiem na Mistrzostwach Świata. Jak się czujesz przed tak ważnym spotkaniem i to dla naszej reprezentacji i prawdopodobnie w twojej karierze również?
Jak się czuję? Czuję się pełen nadziei i motywacji. Myślę, że to będzie na pewno ciężki mecz. Aczkolwiek, bo z Serbami wiadomo, zawsze nam się ciężko grało, ale czekam na ten mecz i mogę powiedzieć, że z niecierpliwością oczekuję jutrzejszego dnia.
Dziękuję bardzo.
Dziękuję. Dzięki wielkie. Dzięki.